Halo?
Tak, słucham?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię w sprawie alby komunijnej.
Tak, słucham.
Mhm. Ja mam pytanie. Y, czy tą albę... Czy po prostu raz była używana, czy wielokrotność? Wie pani, jak to jest, że na przykład...
Znaczy ja ją kupowałam tak dla mojego dziecka i to było po, y, że tak powiem, po innym dziecku, nie?
Z... Dokładnie o to mi chodziło.
No, no. Także moje dziecko było drugim użytkownikiem.
Drugim.
Mhm.
Rozumiem. Ogólnie sto czterdzieści centymetrów, tak?
Tak, tak sto czterdzieści mniej więcej tak wychodzi, taka jest metra, nie?
A to nie jest kradziona alba?
Jaka?
Czy nie jest kradziona?
Nie, nie jest kradziona, proszę pana.
Rozumiem.
Mhm.
A skąd pani jest? Ja tu zobaczę. Y, gdzie to jest?
Tak, tak.
Czyczkowy? Gdzie to jest?
To jest koło Brus.
Ale jakieś większe miasto?
Chojnice.
Chojnice.
Mhm.
Mhm. To mam sto kilometrów do pani aż. To wysyłka będzie chyba, co?
Aha, to już daleko. No, mogłoby być, no a tak, y, no nie boi się pan, że będzie, nie wiem, za mała, za duża? Bo ja tak wolałam przymierzyć.
Nie, nie boję się. Wie pani, czego się boję?
No.
Że alba jest kradziona od księdza z konfesjonału.
Aha, rozumiem. Dobra, to ja wtedy chyba nie będę z panem dalej rozmawiał, skoro pan tak myśli.
A czemu tak? Nie no, bo była kradzież alby przecież w Chojnicach, mówili w T V N-ie, w wiadomościach.
Dlaczego?
Temu ja uważam, bo nie chcę kradzionej kupić.
Nie, no to nie, nie, nie będę rozmawiał. Skoro pan tak uważa, że tak może być, to ja się nie chcę dalej bawić w takie rzeczy.
To niech się pani nie obraża. Ja przyjadę do pani po albę najwyżej sam, żeby było szybciej. Kwiaty na przeprosiny, czekoladki, bo walentynki były. Czerwoną różę dam, ucałuję w policzek i wszystko będzie okej.
No nie wiem.
Dobra?
Pan tak to normalnie do mnie, czy pan sobie żartuje, czy pan coś tutaj, nie wiem, sugeruje?
Nie no. To nie jest śmiechu warte, proszę pani.
No nie wiem.
Jak najbardziej alba jest potrzebna, bo zaraz mamy maj.
No.
I są komunie.
Siema Rafon, podpiszesz
Także myślę,
Ja mam taką córkę
proszę
żebyśmy...
do komunii też, także też mam kupioną albę dla córki i normalnie chodzę i kupuję, to nie jest tak, że to jest jakieś kradzione, nie?
H T T P S steam community kropka com ukośnik trade offer ukośnik new ukośnik znak zapytania partner równa się dwa
Także ja nie wiem, co pan sugeruje, nie?
Ja nie rozumiem pani,
trzy cztery pięć cztery osiem
No,
jakby był słabszy zasięg troszeczkę.
dziewięć jeden trzy i top N równa się asptio, pozdrawiam ciebie i Kincz.
no rozumiem, rozumiem.
Kurczę mać. Hmm. sześćdziesiąt złotych, tak?
No tak, sześćdziesiąt złotych.
Ja proponuję pani pięćdziesiąt.
Tak jak zostawiłam, tak będę chciała, także nie będę negocjować, nie?
Nie ma co negocjować, tak?
To proponuję dwie dyszki i flaszkę.
Halo?
Nie no, my się nie dogadamy, ja się rozłączam.
Rafon Mordo, kiedy będzie spotkanie z widzami? W, w, na evencie, w kwietniu, w kurwa, w marcu, na I E M-ie. Ej, nie, nie, nie rozumiałem tej kobiety, co ona mówi w ogóle. Nie, w ogóle nie rozumiałem, co ona mówi. Nic, kompletnie nic. cztery tysiące łapek, dziękuję. Rafon, mam pytanie, wolałbyś wypić siki, czy zjeść gówno? Pozdrawiam. Pff, gościu, ty jesteś kurwa psychiczny? Co to ma być? Zadzwoń po rower i powiedz, że, że to twój, a on ci go zapierdolił. Wyczuwam dymy. Ta, zaraz spróbuję.